Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj pokażę dla Was zakupy, taki haul jedzeniowy z Lidla. Mam kilka rzeczy z Tesco, ponieważ w Lidlu, jak pojechałam dzisiaj wieczorem, to było słabo z owocami. W Tesco w zasadzie też. No ale to jest moja wina, bo pojechałam no, troszeczkę za późno, nie miałam czasu wcześniej, pojechałam po pracy. Pokażę Wam sporo rzeczy, tak mi się wydaje. To jest nasze jedzenie na ponad tydzień na sto procent. Kupiłam kilka rzeczy nieplanowanych, ponieważ w Lidlu akurat była, um, był tydzień chyba polski, bo mam pierogi. Tak, kupiłam sobie pierogi. E, dobra, przejdźmy może od razu do, do tych rzeczy, które tutaj mi się piętrzą po prostu. Pierwsza rzecz z tej sekcji polskiej. Kupiłam delicję o smaku truskawkowym. No nie mogłam się powstrzymać, kosztowało tylko dziewięćdziesiąt dziewięć pensy, więc super cena. Co jeszcze z tej polskiej kupiłam sekcji? Tak, pierogi, dwie paczki e, ruskich pierogów. I one mają datę aż do pierwszego kwietnia, tak więc no, mogą sobie poleżeć w lodówce. Nie ma jakiegoś tam e, ponaglenia. Te też są do drugiego kwietnia akurat. A tutaj mam z e, kapustą, z kapustą i z grzybami, tak. Takie pierożki. Dobrze, że tutaj mam blat wolny, bo nic mogę tam sobie odkładać. Tutaj coś nowego. Nigdy w życiu tego nie jadłam, ale pamiętam, że jak była ten tydzień polski jakiś czas temu, to zwróciłam na nie uwagę i one często właśnie się w Lidlu wtedy pojawiają. Nigdy ich nie jadłam. Pewnie wy może z innych okolic e, Polski, bo jestem z Podlasia. E, nigdy czegoś takiego nie jadłam. E, powiedzcie mi, jak one się nazywają. Coś mi się kojarzy, że są to kartacze, ale chyba nie. E, to są takie właśnie pierogi, kulki, e, ciasto, a w środku jest śliwka, tak więc spróbujemy. One były w zamrażarce. Były też z nadzieniem czekoladowym, ale wzięłam ze śliwką, bo ja kocham śliwkę, tak więc uwielbiam powidła śliwkowe. Tak więc wzięłam to na spróbowanie, zobaczymy. I tu jest napisane, że tylko ugotować przez dziesięć minut i posypać cukrem e, pudrem. Tak więc zobaczymy. Napiszcie mi, jak one się nazywają po polsku, bo nie mam pojęcia. Um, Coś mi się kojarzy, ale u mnie czegoś takiego w domu moja mama nie robiła, więc za bardzo nie wiem, jak to się nazywa. Co tutaj jeszcze wam mogę pokazać? Tyle rzeczy tutaj jest. Mm, Okej, może płatki. Yy, płatków przez dłuższy czas w ogóle nie jadłyśmy, kompletnie. Ale że przez ostatnie dosłownie chyba trzy dni, tak, aż trzy dni nie miałyśmy żadnego chleba, <laughs> nie miałyśmy bajgli naszych kochanych, więc jadłyśmy płatki na śniadanie i wyjadłyśmy prawie wszystko to, co było, tak więc do zapasu naszego trzeba e, uzupełnić. My zawsze jemy te takie z truskawkami. E, tych w zasadzie nie miałyśmy dawno, e, ale wzięłam takie hupsy Z miodem, tak więc ja wszystko lubię z miodem, więc myślę, że może być. Na pewno będą dobre, bo zobaczcie, u mnie w szafce tutaj na górze, nie wiem czy widzicie, o nie, chyba nie. Ja mam takie pojemniki. No i tak, tego to jest właśnie z truskawkami, tyle nam zostało. A tutaj mam crunchy nut, w zasadzie też mogłam kupić, ale myślę, bo miałam jeden pusty, więc myślę, że to będzie na te hula hopsy. Więc to uzupełnię. Tutaj jeszcze mam jakieś czekoladowe, ale ostatnio nie jadłyśmy tego, więc niech to się wykończy najpierw. A na razie jakoś, e, myślę, że pewnie na razie nie będziemy jeść tych rzeczy. E, dobra, to Wam to pokazałam. Tutaj mam łosoś. Łosoś koniecznie musi być. Wzięłam e, jeden z tym sweet chili, marynacie sweet chili. Tak wygląda. A ja chyba ostatnio brałam coś innego, coś było z imbirem, mi się wydaje. Ale to, to, to nie jest bardzo ostre, ma tylko jedną tą papryczkę, tak więc no one są najlepsze, te łososie. E, filety. I wzięłam jeden filet zwykły, pomyślałam sobie, że zrobię go z czosnkiem e, i z może koperkiem. Zobaczymy. Taki zwykły, pomyślałam sobie. E, czemu nie? To mamy to. To już będą dwa obiady, pierożki to już w ogóle trzy, cztery, pięć. To jest na ponad tydzień jedzenia, a wydałam, e, wydałam coś około chyba czterdzieści sześć funtów. Tak, czterdzieści sześć, bo przekroczyłam jednego funta o to, żeby można było dotknąć kartą bezdotykowo, bezkontaktowo. E, wzięłam taki smoothie, znaczy chyba nie smoothie, to jest bardziej taki e, sprasowane owoce, tak tu jest napisane. I pomyślałam sobie, że wezmę e, dwa, coś to kosztowało, tak więc to jest na pewno, wiecie, słodkie przez owoce, ale myślę, dobra, od jakiegoś czasu można, od czasu do czasu można coś takiego wypić. Wziąłem to. <laughs> Tutaj w zasadzie kupiłam e, alkohol, bo ostatnio Sylwia cały czas mówi o tym, że pije Malibu i tak dalej. Kupiłam Malibu w Tesco chyba w tamtym tygodniu jakoś, e, tak miałam ochotę. Kupiłam Malibu, było w promocji, ale to kosztuje butelka mała dwanaście funtów, jeśli się nie mylę. I myślę sobie, nie no przecież w tym chyba B and M czy Home Bargains były po pięć funtów, no ale że nie mam tutaj w okolicy. I akurat rzuciło mi się w oko w Lidlu, więc zobaczymy, zobaczymy jaki to będzie smak. Car- Coconut Cove, jakiś Caribbean style drink, więc zobaczymy, czy będzie tak samo smakowało jak Malibu. Zobaczymy. Niedługo będzie można już się spotykać ze, ze znajomymi w domu, więc będę miała właśnie do drinków coś takiego, żeby poczuć takie, wiecie, lato. Bo mi się bardzo kojarzy właśnie Malibu z, Z wakacjami, bo ja zawsze takie drinki piję, jak jestem na, na wakacjach. E, wzięłam dwie paczki mm, arbuza pokrojonego już. Zaraz pewnie jedno pójdzie od razu. A możecie słyszeć, dziewczyny się bawią. E, Natalka ma koleżankę. E, dokupiłam jeszcze krewetki. Tym razem wzięłam te większe king prawns, e, a nie te, te malutkie, e, ponieważ w tych malutkich była data bardzo krótka, to było troszeczkę dłużej, więc wzięłam te. To do wszystkiego możemy, wiecie, my bardzo często nudle jakieś robimy. Tu mam warzywa na patelnię i wzięłam te same co ostatnio. Warzywa na patelnię z, z większością pieczarek. My kochamy pieczarki. Pieczarek niestety nie było i teraz sobie myślę, że nie wzięłam nawet z Tesco, bo zapomniałam. No ale trudno. Zjemy to, co, to, co mamy, coś tam wymyślimy. E, okay, kolejna rzecz to jest bagietka już przekrojona. Ona jest z czosnkiem, masełkiem czosnkowym i troszeczkę sera na to. Właśnie do jakichś sałatek. Tutaj mam borówkę amerykańską i to w zasadzie były jedyne owoce. Nie, kłamię. Były jeszcze winogrona, więc kupiłam winogrona i borówki amerykańskie w Lidlu. Tak więc w ogóle to bardzo ładnie one wyglądają, więc zobaczymy, czy, czy są dobre. Naprawdę dużo owoców ostatnio idzie. Ser brie. Ja zawsze kupuję ten w niebieskim opakowaniu. Jakoś się przy, przyzwyczaiłam. Napisane, że mniej tych tłuszczów i tak dalej, więc yy, tylko ten w zasadzie znam. Tamtego wcześniej yy, nie, nigdy nie używałam, tak więc nawet nie wiem, czy jest jakaś różnica w smaku. Zawsze biorę ten. Yy, całą paczkę pomidorów, paczkę, no siatkę taką pomidorów właśnie do sałatek, na kanapki. Yy, żałowałam, że nie było tych yy, słodkich papryk, takich długich. No niestety nie było. Pojechałam wieczorem, wzięłam takie zwykłe, ale ostatnio też tylko te papryki używamy do curry albo do chili con carne, więc takie wygotowane jeszcze mogą być, bo tamte te słodkie są najlepsze właśnie jak do jakiejś kanapki czy do sałatki są bardzo, bardzo dobre. Mam sałatę, główkę sałaty dla żółwi, bo jeszcze mamy taką sałatę, znaczy dla żółwi, no też będziemy używać na pewno, bo, bo planuję tortillę zrobić, e, więc to fajnie też w tym, w tortilli e, może być, e, bo mam normalnie taki miks sałat dla nas do sałatek, tak więc to zawsze kupuję taką główkę większą dla żółwi na tydzień, to im starcza. No i a propos tortilli, wzięłam osiem tych dużych. Chciałam wziąć małe, ale data była bardzo krótka. Ja nie wiem, kiedy będę je robiła, pewnie pod koniec tygodnia dopiero. Pewnie w następny piątek, a te są do szesnastego kwietnia, a te małe były teraz jakoś coś w marcu, więc myślę, no w razie czego niech, żeby się nie zmarnowało. E, tu wzięłam liście kolendry.
Wzięłam to, y, użyję trochę właśnie do jakiejś tam e, curry. Nie wiem do czego jeszcze. Aha, możemy też do łososia użyć, a resztę później zamrożę. Wzięłam to. Już jak zwykle paczka ym, już takich świeżo pociętych brokuł i ka, i ka, jak to się nazywa? Może znowu po angielsku cauliflower, kalafior, kalafior. Taka paczuszka i to jest u nas w zasadzie idzie na jeden obiad. Tak, tyle jemy. E, bajgle nasze kochane na śniadanie. Pięć akurat na cały tydzień. E, dwie bagietki, e, te kanapkowe, takie krótkie. Ja dalej jestem przekonana, że w Lidlu jest najlepsze pieczywo. E, I wzięłam ten nasz ulubiony chleb. E, I to przeważnie w weekendy go jemy, wiecie, do śniadania, bo w tygodniu teraz Natalka nie bierze kanapek do szkoły, tylko ma obiady w szkole, wykupuję jej. Tak więc chleb, no nie wiem, czy pójdzie cały, może pójdę za waszą radą i połowę go zamrożę. Tak, tak chyba zrobię. Więc mamy chleb, my zawsze bierzemy ten brązowy z nasionami. Ostatnio wzięłyśmy ten biały, ale jednak nie. Chciało nam się, nie wiem, z jakiegoś powodu biały, troszeczkę coś innego, ale powróciłyśmy szybciutko do tego brązowego z nasionami. Jest po prostu o wiele smaczniejszy. I tutaj przedostatnia rzecz w zasadzie, za namową, za, po obejrzeniu haulu u Anity z kanału Kącik Anity, podejrzałam, co ona tam kupiła. Chciałam kupić jeszcze kilka rzeczy, niestety nie było u mnie w sklepie. I kupiłam takie ciasteczka, które są z ciemną czekoladą i z kokosem. Tak więc no spróbujemy, zobaczymy. Do kawki będę miała takie ciasteczka. Myślałam sobie właśnie, czy wziąć od razu dwie paczki, bo też miałam jakiś kupon na nie w, w tej aplikacji Lidla. Ale myślę, nie, wezmę jedną, zobaczymy jak to, czy to smakuje mi, bo ja za ciasteczkami to tak średnio, wiecie. Jeszcze kupiłam gumy, moje ulubione, te ekstra z te różowe Bubble Mint. No są, są po prostu najlepsze, moje kochane. Natalka mnie często je podjada, po prostu bierze sobie tam do kieszeni. Ja za każdym razem kupuję i za każdym razem nie mam gum. Tak więc no, takie życie. Aha, jeszcze kupiłam w Lidlu banany. Kupiłam dosyć dużo właśnie do owsianek, czy na jakiś tam snack do szkoły Natalka może sobie wziąć. W Tesco dokupiłam truskawki, bo nie było właśnie w, w Lidlu, nie było truskawek, nie było malin, ale malin nie brałam teraz. Jakoś tak pomyślałam, że chyba truskawki są lepsze. I ostatnio jak wzięłam truskawki, były naprawdę przepyszne, bardzo słodkie, e, takie soczyste, więc e, wzięłam kolejną paczkę i one kosztowały dwa funty, dosyć duża paczka, czterysta gram. Tak więc są truskaweczki. E, wzięłam również szpinak.
Całą paczkę e, baby szpinak. To będzie właśnie dodaj. Na początku myślałam, żeby wziąć sobie zamrożony, e, ale później sobie pomyślałam, że wezmę ten mm, i nie zrobię curry. Może właśnie w poniedziałek albo wtorek. Albo może w niedzielę zrobię curry. Ja uwielbiam szpinak z tym. Zresztą wiecie, jak się wrzuci je na patelnię, e, szpinak, nie wiem, taką dużą garść, to później tylko tyle wychodzi tego. No. I tu właśnie w zasadzie tego nie myślałam, że kupię, ale już jak przechodziłam w Tesco, to myślę, dobra, żeby było, bo już mam resztkę tego z Quorn mince. To jest jak e, mięso, e, nie wiem, wołowe, wieprzowe, mięso mielone po prostu. E, I tylko, że to nie jest mięso, ale ala mięso. To jest chyba, to nie jest soja, tylko zbożowe coś. I to jest przepyszne. My do chili to dodajemy, czy do spaghetti bolognese. E, więc wzięłam. I tutaj jeszcze, tu jest jakaś nowość, tego jeszcze wcześniej nie miałyśmy, jakieś kotleciki serowo z, mm, serowo-brokułowe. I też właśnie z tego Quorn, czyli na pewno dla, e, dla wegetarian. I tak patrzę, co tutaj jest. Tak, to jest zboże, e, zboże, jajka, ser. No, patrzę, ile tego jest, um, tych brokuł. Nie mogę się doczytać. Tak chcę szybko, szybko, szybko. Mm, Okej, cztery procent tego brokułu jest. Mm. Sporo mleka. To nawet nie wiedziałam. To nie jest dla wegan, tylko dla wegetarian, naprawdę, bo e, no właśnie, mleko. No bo ja naprawdę próbuję wyeliminować e, krowie mleko z Natalki diety, bo no ma problemy e, po mleku, niestety. E, ale no, no najwyżej ja zjem po prostu. E, I tutaj z Bird's Eye, e, to są takie ala, e, jak to powiedzieć? Ala, no ala mięsne, tak? E, ala kurczak, tak, takie nuggetsy jakby, tylko to są takie bardziej kawałki i to właśnie pomyślałam, że będzie do tortilli. E, już je chyba miałyśmy, próbowałyśmy i też była promocja właśnie te z e, Green, Green Cuisine, z, z Bird's Eye. To jest bardzo dobra firma, ale wcześniej my tylko używaliśmy tej firmy Quorn, ale patrzę, że teraz wiele innych firm wprowadza produkty bezmięsne, tak więc dalej jest promocja na nie, na te Green, sorry, Bird's Eye, a Bird's Eye jest naprawdę bardzo, bardzo dobrą firmą tutaj. No i to wszystkie moje zakupy. Mam nadzieję, że się czymś zainspirowałyście, tak jak ja zawsze się inspiru-, inspiruję tym, co wy pokazujecie u siebie w, w haulu. No teraz spojrzałam i nie pokazałam wam najważniejszej rzeczy, którą kupiłam, no. Jak myślicie, co to może być?
Co pominęłam? Uwaga, uwaga, kupiłam dwa bukiety tulipanów. Jeden kosztował funt siedemdziesiąt dziewięć, tak więc taniej niż w Aździe, bo w Aździe ostatnio kupowałyśmy po dwa funty. Są przepiękne tulipany. Muszę właśnie moje różyczki już wyjąć ze dzbanka, bo już przekwitają i będę miała teraz tulipany. Niedługo dzień mamy tutaj w Anglii, więc no po prostu piękne. Ja uwielbiam białe kwiaty, nie wiem, no mam jakiegoś hopla chyba teraz a propos tych białych kwiatów. No i to już jest absolutnie wszystko. Mandarynek nie dokupowałam, bo jeszcze mam, jak byłam ostatnio w Tesco, tak w międzyczasie, to jeszcze je mam. No i to wszystko. Mam nadzieję, że coś Wam się podobało, zainspirowałyście się i do zobaczenia w następnym. Pa!
I saw you from across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this way. And it's kinda strange. Don't even know your name. I don't know you, but I want to.